Dzisiejszej Ewangelii spotkamy Jezusa, w, który zaprasza nas do tego, byśmy byli dziećmi. To jest jeden z tych dialogów, który, który odwraca całkowicie nasze myślenie. W naszej codzienności, tej naszej dorosłości chcemy być zawsze bardzo poważni, chcemy zawsze zasługiwać na łaskę. Tym Jezusem, tymczasem Ewangelia ceni sobie bardziej logikę właśnie łaski, a nie zasługi. Spróbujmy dzisiaj. Yy, być dziećmi, dajmy sobie szansę na to, żeby być dziećmi. Dzieci uwielbiają prezenty, nie muszą na nic zasługiwać. Właśnie takie serca Jezus kocha najbardziej, takich, takich nas również chce, byśmy w taki sposób poddawali się Jemu, który jest Ojcem. Spróbujmy być więc Jego dziećmi.